Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Julia, a w dzisiejszym filmie nagrywam odcinek z Party Animal. Nigdy nie było na tym kanale, nigdy nie pojawił się film z Party Animal, po prostu nigdy. A niektórzy z was sporo wrzucałam filmy, znaczy wrzu- wrzucałam shorty z gry Party Animal, a niektórzy pisali, abym zrobiła film. A więc zgodziłam się. A jeżeli chcecie więcej filmów z Party Animal, to wystarczy, że zostawicie subika na moim kanale i zostawicie łapeczkę do góry. Jeżeli będzie czterdzieści łapek w górę, to wtedy nagrywam kolejną część z Party Animal. No i tak gramy, gramy sobie w Demokardy na, na sam początek. I tak, jeżeli film wam się spodoba, to jeżeli będzie czterdzieści łapek w górę, to będzie następny film. A więc zaczynamy. Oczywiście gramy na padzie, bo na padzie tylko się liczy. A więc lecimy. I dziękuję wam, widzowie, za wbicie dwieście trzydziestu, dwustu trzydziestu sześciu subskrybentów. Bardzo wam za to dziękuję, widzowie. To bardzo dla mnie dużo znaczy. A przez to robię dla was coraz lepsze filmy, jak sami widzicie. E, będę starać się je coraz bardziej rozwijać. Jeżeli oczywiście to lubicie i będziecie mi pomagali w tym moim, w moich filmach. To zależy również od was, widzowie. O, dobra, jesteśmy. Ja biorę sobie tutaj i biorę sobie Oriego. I tak. Czekamy. O, zaczyna się. Jeżeli nigdy nie graliście w Party Animal, to bardzo wam polecam, ponieważ jest to fajna gierka. Gra się jak w Forza Horizon. Piszcie, jakie następne gierki mogę dla was nagrać. O, przytrzymujemy teraz i... No nie, wiedziałam, że mi się nie uda. No pięknie, jestem teraz ostatnia. Ale to tym się nie martwcie, widzowie, bo zaraz przegonię. O, ale piękne drifty. Ło! Dobra, lecimy, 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 lecimy. Lecimy, widzowie, lecimy, lecimy. Dobra, wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to. Wygrywamy to, widzowie. Essa! Co jest grane? Wow! Essa, widzowie. Dobra, drifcik. Nie, nie za mocny, za mocny!
Upsi. Nie, nie mogę mieć drugiego miejsca, widzowie, no nie. Jak zostawicie suba, to go... to wezmę, będę pierwsza. Dziękuję, widzowie! Bardzo dziękuję. Lecimy, lecimy. Ori leci, Ori leci. Nie, spadła. Dobra, mamy? No pięknie, jakaś moneta. No ro, nie, bomba! O nie, tak nie będzie. Nawet jeszcze trzecie, drugie miejsce mi zaję, zajął ktoś. O nie, nie, nie. Ja nie zasługuję na trzecie miejsce. Ja zasługuję na pierwsze miejsce, które zaraz wam sama pokażę. Zresztą, rzecz! Hakera jeszcze dostałam! Ekstra! Ekstra! Dziękuję. Dobra, spadła. Dobra, Eska. Dziękuję wam, widzowie, za to, bo to dzięki wam, widzowie, mam pierwsze miejsce, bo wy we mnie uwierzyliście i zostawiliście suba na moim kanale, w co bardzo wierzę, że zostawiliście. No nie! Zosta- jak zostawicie suba, to wtedy wyprzedzę. Dziękuję, widzowie, bardzo wam za to dziękuję. Piękny drifcior. Bananek! O nie, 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 nie! Nie, nie! Spadła! Spadła! Pierwsze miejsce! Tak, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy! Lecimy tak, jak to wy mówicie, lecimy, nie śpimy! Tak! Nie! Dobra, nie trafił mnie. Lecimy! Tak! S! G G, widzowie, winning! Real. Pierwsza runda i już wygrana. dwie minuty czterdzieści dziewięć i czterdzieści dwie milisekundy. On dopiero o dwie sekundy potem. Ej, ale fajnie. Brawo! Dziękuję, dziękuję. Dobra, win. Winning. A więc jest na razie git, ale już się bałam, że przegram. Ale zostawiliście suba i uwierzyliście we mnie i to dzięki wam miałam, mam pierwsze miejsce, widzowie. Bardzo wam dziękuję. Mogę wam to zaśpiewać. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję wam, widzowie. Uwierzyliście we mnie i wygrałam dzięki wam. Serio. Ale to było takie trudne, bo oni we mnie walnęli. Na początek zjechałam w drugi tor w ogóle, a potem on, ja ich zrzuciłam i oni zjechali w drugi tor, a więc winning, winning.
Pierwsza runda i win. Dobra, czekamy, czekamy i bierzemy play again. Zagram sobie jeszcze jedną rundę, ponieważ bardzo chciałam sobie zagrać. I zobaczymy, czy może teraz też mi się uda wygrać. A jak mi się uda, to widzowie. Dobra, jak zajmę pierwsze albo drugie miejsce, to musicie zostawić subika, ok? No, więc szykujcie się na subika, ponieważ leci moja... No dobra, biorę to. Ori jakoś mi przynosi szczęście. Co to było? I gotowa, ready. Ready! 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 O nie, no i musimy czekać. Widzowie, jak wam się podoba Ori? Ori, jestem Ori, jestem Ari, jestem Katari. Nie! Hmm. Mam jakiegoś szarka, którego nie chciałam. No na pewno przegram. Ale dobra, wy wierzycie, wierzycie we mnie, a więc szykujcie subiki. Dobra. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, pięknie, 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 pięknie. Nie! Co ja? Co jest? Dobra, nie musicie szykować już subików, widzowie, bo wiadomo, że przegram. Wiadomo, że nie przegram, widzowie, nie znacie mnie? Oglądacie mnie już od ponad roku, a nie znacie mnie. Ja się nigdy nie poddaję, a w szczególności w sytuacjach kryzysowych. Nigdy się nie poddaję. To moje drugie imię, nigdy się nie poddawać. Lepiej spróbować i przegrać, niż nie próbować wcale. Prawda? A, ale ten bam, bambik mnie już wkurza bardzo.
Dobra, dawaj, robimy drifta, widzowie. I pam, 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 pam. Lecimy, lecimy, robimy drifciora. Dobra, robimy to pięknego drifciora. I pam! Widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tam jest, dobra, tam jest pierwsze miejsce. Typek, który ma pierwsze miejsce, a więc musimy ich wyprzedzić. Dobra, dobra, używam. Nie! Nie! Dobrze, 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 dobrze. Nie, źle, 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 bardzo źle, bardzo źle. Miałam zająć pierwsze miejsce, a nie ostatnie, aż wstanę z krzesła. Na moją grzy... Na moją... Co jest grane? Co tu się dzieje? Nie mogę zająć ostatniego miejsca, no weź. Bye, bye. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Aż wstałam z krzesła, widzowie. Jak wstałam z krzesła, to wygrywam. Dobra, widzę, widzę, że mnie tutaj typek przegonił. Dobra, a ja teraz go walnęłam. Lecimy, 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 lecimy. Ale piękny drift. Dobra. O nie, o nie, spadł, nie! Ty nie możesz wygrać, nie! To nie fair! Jak to możliwe? Albo możliwe, możliwe. Ale mnie nie przegonisz nigdy. Kumasz? No dobra, przegonisz mnie jednak. Nie! Nie, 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 nie! Widzę metę. Oj, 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 oj. Bardzo źle postąpiliście. Dobra, S K. L K, L K, L K, L K. Nie! Tak! Drugie miejsce! Tak! Tak! Udało mi się! Tak! Drugie miejsce! No to szykujcie suba, bo mówiłam, że pierwsze albo drugie. A więc subika zostawiacie. Nie no, no nie zmuszam, żartuję sobie, widzowie. Ale jak wam się to podobało, to chociaż napiszcie komentarz. Jak napiszecie komentarz Party Animal i miejsce pierwsze, to przypnę wam serduszko. A więc piszcie Party Animal, miejsce pierwsze i przypnę wam serduszko. Dobra, bierzemy play again, ale teraz bierzemy sobie, widzowie, idziemy zagrać w klasika, ponieważ klasyki są bardzo śmieszne. Ups. I zagramy sobie w klasika, ale nie w Smasha, bo Smash trwa aż dwadzieścia minut, a więc gramy sobie w klasika, widzowie, tylko. Nie gramy nigdy w Smasha na filmie. Może raz zagramy sobie, ale to no jedna, to jest sześć rundek, widzowie, a więc Tak, bardzo wam dziękuję za wbicie dwustu trzydziestu ośmiu subskrypcji, a może i mniej trochę, ale, ale dobijemy. Dobra, widzowie, biorę futbola. Albo dobra, no nie, no już. Nie, tak! No nie! Czemu? Ring on Girlfriend? Komu to się podoba? Dobra mi. Um, dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie. To jest śmieszna gra. Śmieszna mapka. Mm, ja nigdy nie wypadałam za pierwszym razem. A polecam wam, widzowie, do obejrzenia, jak zrobić trzysta kredytów w dziesięć minut event Halloween anarchia kropka G G. Więc tak. Dobra, biorę sobie, ojejku, dobra, biorę sobie cute skinka, którego mam a tutaj. On jest taki słodziutki. Mm, chyba, że mam jeszcze jakiegoś lepszego. Nie, ten skin cute. Shadow, słuchaj mnie. No nie, no. Wzięłam tego samego skina co Shadow, znaczy on wziął tego samego co ja. Dobra, bye bye. Dobra, widzowie, lecimy. Pam! Trzymaj. Dobra, wysiadka. Zostaw go, zostaw go, to jest mój. Au! Shadow of the Tomb Raider! Dobra, wyrzuć to. A nie, Shadow to jest mój! No tak! Ja jestem niebieska. <laughs> Nie, nie wyrzucisz mnie nigdy! Prędzej sam siebie wyrzucisz. Dawaj, dawaj kaczkę, dawaj, bierz kaczkę. Spadła kaczka. O nie! Wow! Nie! Nie! Dobra, lecę. Płynę, płynę, płynę. Wchodzę, widzowie. Wchodzę. Wchodzę. Dobra. I uwaga! Gwiazda roku weszła. A, spadła. No Elfian, to ja. Dobra, widzowie, biegnie, lecimy, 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 ponieważ... Dobra, biorę, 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 biorę. Dobra, to jest mój typek, to dobra. Nie, to nie jest mój typek. Dobra, spadaj, kaczka. Au! Jak mi przewaliła kaczka. Dziękuję, Elian. Nie! Nie! Wchodzę! Wchodzę! O. Au, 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 au! Dobra, lecimy, lecimy. Ej, Dobra, dobrze idzie. Baba! Dobra, została jedna osoba. Trzymaj się! Uważaj! O nie, nie, nie. Nie wyrzucaj mnie, puść! Dzięki. Nie! Nigdy się nie poddam, widzowie! Dawajcie, nie poddajemy się! Gramy! Dobrze! A! A nie, to nie nasz typ! Dobra, trzy na dwa! Spadowa! To nasza runda! Nasza runda! No weź. Spadniesz, no dzięki. Nie! Jak ja się spaliłam? Nie! Nie! Shadow, dawaj! Shadow! No nie! Win! Jest! Udało nam się. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, winning robimy. Robimy kolejny winning. O nie, Shadow, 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 dobra. Ej, nie, nie! Nie! Muszę dawaj, wchodź, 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 dawaj, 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 dawaj! Wchodź! Nie, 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 nie! Nie! Królik! Nie, nigdy się nie poddam! Nie no, widzowie, co ja robię? A ja jeszcze weszłam. Nigdy się nie poddam, już powtarzałam. Dawajcie, widzowie, wygramy na nasz, dla naszej drużyny na honor. Honor! Honor Party Animal! Baba! O nie! Żyję? Dawaj, zebra! Dawaj, idziemy po nich. Dawaj, wyrzucamy! Nie, to ja! Ej, dobra, pokonaliśmy! To ja, to ja! O nie, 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 zebra! Zostaw mnie, kocie! Wyrzucaj go, wyrzucaj go! Ej, co jest? Winning! Nie! Nie, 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 nie! Zostaw mnie!
Zostaw mnie. Każda runda to będzie wygrana. I o to zaufam. Nie! Zebra! Nie! Nie! Nie, nie poddam się! Co? Nie! Dawaj, żyj! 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 Tak! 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 Dzięki mnie wygrali! Dzięki mnie wygrali! Jeju! Tak! Upsi, sorki, Shadow. Postaw się na nogi, Shadow. No. Ja jestem tutaj najlepsza.
No. Sorry. Um, sorry.
Ej, to jest jakoś...
Okay. Oula. <clears throat>
Ej, widzowie, widzowie, co jest?
No. No, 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 no. No red, no red, no red. No. No. Me. Oh.
Eee, widzowie...
I don't know. I don't know. Serious. Siri.
Co jest?
Siri. What?
What? Ja nie wiem, czy ja widzowie z nim mam mówić?
No. Bye.
You speak English?
No, no, no.
Dobra, mnie nie słychać na szczęście, widzowie. Ja się już bałam, że mnie słychać.
No. Friend.
Dobra, widzowie, na dzisiaj to by było tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie mojego dzisiejszego filmu.
No. No.
No i wygram, jak sami widzicie.
No, no, no.
Widzimy się w następnym filmie.
Yes.
Pa, pa!
No.
Cześć!